Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o pielęgnacji pomidorów w maju. Ja przy okazji przesadzę swoje pomidory do donic i powiem Wam, jakie są najczęstsze błędy w pielęgnowaniu naszych młodych sadzonek pomidorów oraz jak zadbać, by nasze okazy były piękne, zdrowe. A więc zacznijmy od samego sadzenia. Ja moje pomidory sadzę w donicach, takich ogrodowych, zrobionych po prostu samemu. Miałem pięć sadzonek, dwie, dwie sadzonki wsadziłem jakiś miesiąc temu, trzy sadzonki zachowałem w doniczkach i one niestety czują się lepiej niż te posadzone miesiąc temu. Mieliśmy lekkie przymrozki, przykrywałem moje donice folią, ale niestety leciutko oberwały. Dosadzę moje trzy sadzonki i zobaczymy, jak poradzą sobie tego lata. Zacznijmy od wyboru miejsca. Także pamiętajcie, żeby wasze miejsce na pomidory było dobrze nasłonecznione oraz żeby było, żeby było nieco odsłonięte od wielkich podmuchów wiatrów, gdyż pomidory nie lubią przeciągu, a takie ochronne miejsce po prostu będzie im bardziej sprzyjać. Łapiemy całą, widzicie? Łapiemy całego pomidora przez palce i sadzimy go po prostu w ziemi. Zaraz przy kolejnej sadzonce będzie to lepiej widoczne. Powiem Wam również o błędach, jakie popełniają młodzi ogrodnicy. Po prostu chcąc dobrze dla pomidorów, przenawozimy je i po prostu podlewamy je za bardzo. Zamiast rozbudowywać układ korzeniowy naszych pomidorów, podlewamy je zbyt często, a nasze pomidory puszczają korzenie płytko i nie mogą rozwinąć swoich korzeni głębiej. Po prostu nie starają się po to, bo, bo po prostu pomagamy im za bardzo z naszego dobrego serca, po prostu robimy im krzywdę. Moje donice mają wysokości około pół metra, także ziemi jest tam wystarczająco dużo na moje pomidory. Tylko wierzchnia warstwa ziemi jest sucha. Pamiętajcie o tym, żeby sprawdzić ziemię w środku. Ja po prostu kopiąc już dołki czuję, że ta ziemia w środku jest wilgotna. Także jednorazowe podlanie przy przesadzeniu pomidorów wystarczy. Resztę po prostu niech pomidory radzą sobie samemu i liczą na jakiś opad deszczu, chociaż na razie go nie widać. Ewentualnie gdy zobaczycie, że wasze pomidorki skręcają się lub liście po prostu lekko opadają albo robią się w rulon, wtedy możecie je zasilić dodatkową ilością wody, by po prostu nie dostały za bardzo popalić od słońca i mogły wciągać swoje nowe składniki pokarmowe przez wodę i ziemię. Także jeżeli chcecie nawozić, uważajcie z samym nawożeniem pomidorów, gdyż ziemia, którą będziecie stosować do obkładania pomidorów czy do sadzenia, ma już swoje składniki pokarmowe, także nie możecie tych pomidorów po prostu przenawieść, jakby to powiedzieć. Ja mam tutaj tylko humus do podlewania za pierwszym razem i to będzie cały mój nawóz chyba na Początek, no myślę, że do końca czerwca ten humus mi wystarczy na te pomidorki, także co jakieś tam podlewanie dopiero będę go używał, ale jest to bardzo naturalny składnik, także żadnych nawozów tam sypkich ani płynnych specjalnych do pomidorów nie będę używał, gdyż nasza ziemia ogrodnicza moja wymieszana z torfem po prostu ma już w sobie dość składników mineralnych potrzebnych dla pomidorów. Także pamiętajcie, ograniczona ilość wody tylko w razie, gdy na wasze pomidory dotknie już zupełna susza i zaczną się zakręcać bądź upadać, wtedy możecie użyć odrobinę wody. Oczywiście najlepiej to zrobić rano albo wieczorem, nie w pełnym słońcu, oraz z nawozami uważajcie albo stosujcie ich bardzo mało, gdyż wasze pomidory na początku tego wcale nie potrzebują. Ta metoda i te błędy trzeba przestrzegać w sumie nie tylko w stosunku do pomidorów, ale również do papryk, innych warzyw, które hodujecie w waszych ogrodach. Jeżeli chodzi o róże, hortensje, też nie możecie przenawozić ich ani po prostu podlewać ich za bardzo, żeby ten system korzeniowy bardziej się po prostu rozbudował w głąb ziemi, gdzie, ziem-, gdzie wody jest dostatecznie dużo. Nie musimy po prostu lać tej wody na umór, skoro mamy i tak jakąś tam, jak wiecie sami, suszę, po co tej wody tyle wylewać i po prostu robić naszym roślinom pod górkę. Ja resztę wody wykorzystam do podlania jeszcze swoich borówek, poziomek oraz reszt, reszty rozsady, rzodkiewek, sałaty i cebuli. To wszystko na dzisiaj. Powiedzcie, jak wasze pomidory, pewnie już macie troszeczkę większe. Jak wy sobie radzicie z uprawą waszych pomidorów i papryk w waszych przydomowych ogródkach? To wszystko na dzisiaj. Hej!